Witam wszystkich serdecznie, SCT StarCraft i mecz dwóch prograczy Goodiego, Terrana w prawym górnym rogu, Derelict Watchera <clears throat> oraz Tarrantius, Protoss po lewej na dole. I to jest EPS Summer, to jest chyba jakaś część ESL-a, tak mi się wydaje. I best of three między tymi dwoma graczami. Serdecznie zapraszam do obejrzenia tego komentarza. Jestem bardzo ciekaw, jakim graczem jest Tarrantius, szczerze mówiąc. Ja <clears throat> zupełnie go nie kojarzę z żadnych rozgrywek. Zobaczymy, jakim stylem się popisze. No i <laughs> pytanie też brzmi, czy będzie miał jakieś większe szanse przeciwko graczowi tak, no powiedzmy, że utytułowanemu nie do końca. Miał parę sukcesów w turniejach, aczkolwiek nie jakieś bardzo spektakularne i zwykle chyba drugie miejsca. Natomiast no jest na pewno bardzo doświadczonym graczem, tak? Jest w zasadzie od początku StarCrafta 2 na scenie widoczny i może nie trzyma najwyższego poziomu, ale naprawdę bardzo dobry i rzeczywiście stały, także no Goody, nie wiem, to jest taki rzemieślnik po prostu, który zawsze gra solidnego StarCrafta. Także no okej, ja tak troszkę myślę sobie, że trzymam kciuki za Goodiego jednak. W sumie, no nie wiem, sąsiad nasz i w ogóle, bo z Niemiec jest swoją drogą, tak? Także zawsze jest to jakaś motywacja. Dobra, mamy rafinerię, mamy baraki. Ciekaw jestem, czy będzie to Reaper, czy będzie to raczej jakiś reaktor po pierwszym Marinesie. Zobaczymy. SCV tutaj sprawdzał, czy przypadkiem nie ma żadnego probka, czy czegoś. Probek dopiero teraz wychodzi. Jest Gateway, jest Cybercore w drodze, Zelot dokładnie w tej chwili rozpoczęty. Bardzo dużo energii na Chronobooście, co mnie dziwi. No, szczerze, zupełnie tego nie rozumiem, bo generalnie im wcześniej się ma probki, tym więcej się minerałów wydobędzie, tak? Czyżby to miał być Fourgate po prostu? Zwykły, trywialny, że tak powiem, Fourgate? A tu jest fabryka grana przez Goodiego i jeśli z tej fabryki zaczną wychodzić miny, to będzie tyle, jeśli chodzi o tego Fourgate'a. Okej, szczerze dziwi mnie to. Jest chronobustowany Cybercore, zdecydowanie chronobustowany Cybercore, 3 gate'y w tej chwili. Zelot gania za SCV-ką. SCV-ka szuka gdzieś jakiegoś Dark Shrine'a czy czegokolwiek, ale tego Dark Shrine'a nie zobaczy. Probek Jest na miejscu, będzie stawiał pylona już za kilka chwil. Co wychodzi? Wychodzą heliony. Uuu, to trochę gorzej. To trochę gorzej i reaktor na barakach, a ten Forgate będzie wchodził za około minutę. 5:45 powinien być pierwszy warpin jednostek. I powiem Wam, że to nie wygląda jakoś super. Spójrzcie na to, nie ma żadnego bunkra. Ten Helion widzi Zelota wpadającego, ale Zelot to jeszcze nic. Stalker, okej, wymienię go, pojedzie dalej, spoko, ale nie widział tego pilona, ale jest w tej chwili budowany bunkier i to jest coś, co może go zbawić. Pytanie brzmi, jak będzie timing? 30 sekund jeszcze w tej chwili, czyli jeśli nie zostanie wysnajpowany ten SCV budujący bunkier, ma szansę się Goody wybronić. Będzie musiał, ok, będzie musiał cofnąć troszkę SCV-ek. Ten no troszkę zbyt późno wyjdzie. Mówię o pierwszym warpinie, więc tak naprawdę to nie jest jeszcze jakiś wielki problem. Czy będzie wysnajpowany ten SCV? 6 Marinesów w tej chwili już na mapie. Bunkier został skończony, SCV wysnajpowany i powinien cofnąć w tym momencie więcej SCV, żeby ratować ten bunkier. Jeśli ten bunkier padnie, będzie kłopot. Zostały cofnięte, nie zdążą te SCV-ki. Tank za chwilę zostanie wbudowany, ale tu jest troszkę za mało w tej chwili. Drugi bunkier budowany, jeszcze jeden bunkier powinien gdzieś tu albo tu zacząć budować. Jest już siege mode i to by było na tyle, jeśli chodzi o ten atak. Nie ma szans, żeby w tym momencie sobie dał z tym radę Tarrantius. Przepraszam, że tak szybko zakończyłem w swojej głowie ten mecz, ale to jest niestety jedyna słuszna prawda. Za chwilę będzie się musiał pojawić GG, bo po prostu nie ma szans, żeby ten mecz wygrać. Dokładnie tak. Wow, bardzo ładnie. No te gate'y zostały wyskautowane w końcu. Aczkolwiek wiecie co? To nie był four gate. To były trzy gate'y. To jest troszkę dziwne. Ale okej, mamy pierwszy mecz, <laughs> bardzo szybko się skończył. Wszystko dzięki temu tankowi. Chociaż z drugiej strony Marinesy za Wallinem, spoko, ciężko było to przebić, tak czy inaczej. Zapraszam w takim razie do drugiego meczu między tymi dwoma graczami. Pozdrowienia serdeczne i do następnego casta.